Słucham? Egzekucja z mojego prywatnego majątku? Ale przecież ja mam spółkę z o o. Ona mnie chroni, nic mi pan nie może zabrać. Proszę pana, ja nie jestem tu po to, żeby pana edukować z prawa upadłościowego. Nie zgłosił pan upadłości spółki na czas i właśnie dlatego teraz wchodzę na pański majątek prywatny. Dom, samochód, konto, sprzęt, wszystko zostanie zajęte. Rejestrujemy i jedziemy z egzekucją. Wielu przedsiębiorców myśli, że spółka z o o to mur nie do przebicia. Ale to mit. Zgodnie z prawem upadłościowym masz obowiązek rozpocząć proces upadłości, gdy tylko pojawią się pierwsze realne problemy z płynnością, a nie dopiero wtedy, gdy firma już tonie. Problem w tym, że większość przedsiębiorców reaguje za późno, a wtedy sąd może uznać, że działałeś na szkodę wierzycieli i długi firmy spadają na ciebie. Twój dom, twoje konto, twoje oszczędności, wszystko jest zagrożone. W takiej sytuacji często ostatnią deską ratunku jest restrukturyzacja, bo ochrona spółki z o o kończy się tam, gdzie zaczyna się bierność. Dlatego jeśli masz długi w spółce z o o, działaj, zanim będzie za późno. Rozwiązaniem może być restrukturyzacja, szczególnie postępowanie o zatwierdzeniu układu, które pozwala zatrzymać egzekucję, rozłożyć zobowiązania na raty, uratować firmę i jednocześnie Twój majątek prywatny. I to nie jest sposób na ucieczkę, to szansa, by naprawić firmę i odzyskać kontrolę nad sytuacją. Zgłoś się do Kancelarii Kolczyński i Partnerzy. To zespół, który ma ogromne doświadczenie w prowadzeniu restrukturyzacji i naprawdę potrafi pomóc.